Siemano. Dzisiaj, że tak powiem, na gościnnych występach, w sumie cały tydzień. Nowy rok kończymy z wielkim pierdolnięciem. Yy, Jak pytaliście w międzyczasie, co robię, że nie nagrywam, no to robię takie rzeczy jak, jak ten rolsik za mną. Wyklejony cały z białego na czarny razem z wnękami. Teraz właśnie kończę progi gdzieś tam. Jeszcze zostały lusterka, trzeba to poskładać, nałożyć powłokę i tak dalej i wszystko będzie gdzieś tam, powiedzmy, śmigać w internetach, bo na pewno zobaczycie na niejednym e, filmie na YouTubie i na niejednym koncie pewnie na Facebooku, Instagramie i tak dalej, e, bo robię to razem z kolegą e, Marcinem z Katowic, także na pewno zobaczycie, usłyszycie. I co, ja wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Wpierdzielam filmik dzisiaj, czyli sobota bądź niedziela, zobaczymy. No i co, ja się z wami żegnam i dalej zapierdalam do pracy.